No, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku tej serii właściwie bitew z Rome Total War. Jestem dzisiaj z Pragwajem 2, Pragwajem po prostu. No mów,
Cześć.
Dobra, to wchodzimy, czekaj.
No, gramy przez LAN jakby coś.
Co niestety zaraz wrócę, moment.
Okej. To ja tak chwilę pogadam. Czyli tak, będziemy w tym odcinku próbować zdobyć Rzym. My będziemy grać takimi poza Rzymianami, a oni będą Rzymianami. Żeby było tak realistycznie. No. No. Jesteś?
No, już jestem. I powiesz mi, dlaczego Rzymu bronią Kartagińczycy?
Co gdzie? A. Okej.
Czemu miasta greckie oblegają ten? Czemu miasta greckie oblegają Rzymian?
Bo lubią.
Aha, dobra, to ja też będę Grekami. Weź kasę w prawym górnym rogu.
Okej, to... Poczekaj, wezmę więcej denarów.
No wiem, właśnie o to mi chodzi.
Okej, już, maksimum.
Dobra.
To zaczynamy.
Hoplici spartańscy bierzemy.
Okej.
Na pałę, to będzie taki pseudofilmik. <laughs> Dobra. Hoplitów bierzemy, mnóstwo hoplitów.
To jakby coś, to ja zajmę się tym oblężniczymi rzeczami, a ty zajmiesz się...
Ja jeszcze będę strzelał do wroga od łuczników. 6, 11 to ci nie, tych nie. Bierzemy sobie najemnicy, kretyńscy łucznicy. Okej. No i ogólnie mamy dobre wojsko.
Wybrałeś sobie już?
Tak, moment. 3, 4, dobra, to jest, to jest, to jest. Dobra, jestem gotowy do ataku, a ty?
Ja też.
Dobra, to co, atakujemy? A jeszcze moment. Dobra.
Już?
Tak.
No. Próbowaliśmy grać w kampanię na multi, ale coś się nie udało z takim jednym programem. I gramy jednak na LAN w bitwy jednak.
No. Jeszcze spróbujemy grać w kampanię.
Znaczy, ale to później, bo...
No.
Desperacko chcieliśmy nagrać jakiś odcinek z tego.
<laughs> Ja chciałem w Medievala grać, a ty nie.
Nie, bo nie chcę go ściągać.
No, wiesz co? Gdyby kolega mi nie zepsuł płyty, to byśmy grali na oryginale. Na oryginale. Ale jako że kolega zepsuł, no to...
Dobra, rozpoczynamy rozstawienie. Kliknij rozpoczynamy. Dobra. Ale się nie umie.
A u mnie.
Ale są wielkie mury Rzymu, ja <laughs> Jak my to zajmiemy? Zlituj się, Boże.
Zniszczymy ich.
Dobra. Hoplici są zajebiści.
Ej, a masz te machiny, które pozwalają wejść na mury?
Hoplici są the best. Pamiętaj, hoplici w ulicach są the best.
Ej, a masz te maszyny, które dają, że wchodzi na mury się?
Nie.
Ja też nie.
<laughs> Świetnie.
To mam problem. <laughs> Ostry.
Mały tam problem. Oj tam, oj tam.
Znaczy ja tam mogę ostrzelać, ale zanim przebiją się...
Ja też.
Dobra, zaczynamy?
I jeszcze sekundę.
Okej.
Ja sobie rozstawiam tutaj wojsko tak na szybko.
To ja wezmę, włączę u mnie strzały, a nie, zwykłe wezmę, bo chcę zburzyć mury, a nie je podpalić.
<laughs> Nie da się kamiennych podpalić chyba.
No właśnie. No.
Ale to źle ustawiłem, cholera.
O, i jeszcze jedna rzecz. Ja wziąłem, żeby komputer automatycznie wybrał przeciwnikom z tych żołnierzy, więc może być ostro.
O Jezu. Boję się. Dobra, czekaj, ja sobie rozstawiłem woja. Jak oni wejdą? Oni wejdą. Nie wejdą.
To będzie ostro.
No co ty, ale się odkryłem.
Za ostro.
Bo ja wiem. Będzie ciężko na pewno. To jest Rzym, człowieku, to jest Rzym!
No na pewno. Dobrze, to zaczynamy?
Już sekundę, ja wezmę katapulty, żeby strzały w bramę.
Okej.
Dobra, 3, 2, 1.
2. Będzie ostro.
A! Na murach nikogo nie ma? Czy są? Są na murach.
Są.
Łucznicy, cholera. Nie, to ciężka piechota. A w środku, jak oni się w środku stawili tyłem do mnie. A my z katapult będziemy pruć do nich.
No.
O Jezu, ale do mnie strzelają z tych murów. O mój Boże.
A mnie w ogóle.
Proszę?
A mnie w ogóle nie strzelają, nawet mnie nie pacnęli.
Ja jestem zbyt blisko murów, dlatego tak. Ale spokojnie, moi hoplici są gotowi do ataku. Do przemarszu, do ataku. Ale celujcie ludzie, celujcie w wrota, a nie w wieżę.
Ja celuję tam w mury.
Ja celuję w wieżę, bo... No ja celuję w wrota, bo jest łatwiej.
O, zawaliło się, jak ładnie pospadali. Jak słoiki.
Łatwiej jest rozwalić wrota niż ten. Bramę, niż mury.
Wiem.
Bo mury są bardziej wytrwałe. Ale oni mają żelazną bramę i to jest ten problem. Ajajaj, są silni.
Ale nie podchodź do bramy.
Ja podchodzę, jak rozwalę ją.
Wiesz, że zaleją cię smołą, jak nie zdobędziesz bramy.
Ja wiem! Zaleję smołą, ale to nie jest specjalnie nie za bardzo mi zabiera żołnierzy. Rozwalam im właśnie bramę, a nie żelazne bramy i to jest problem.
Bo nie umieją trafiać. <laughs> Moi. Jest tragedia, a nie żołnierze. Ale mówi się trudno.
Ale się wściekli na mnie. Jezu, ile strzał! Boję się.
No. No ludzie, rozwalcie im tą bramę. Bramę, a nie wrota. Jezu, nie bramę, tylko wrota.
Jezu.
Ale się tnie u mnie.
Jezusie Nazarej.
9 FPS-ów mam, rozumiesz? Dobra, już mam 18. Ale to jest Rome, rozumiesz? Gram w Shoguna dwójkę na Ultra Detalach HD bez problemów. A tutaj się ścina. A to dlatego, że tutaj jest ten limit klatek, tak jak w Gothicu. Limit klatek na sekundę, czyli FPS-ów. Bo gdyby nie było limitu, to gra by ześwirowała. Ale umieją rzucać, po prostu zajebiście. To już w mur celujcie, a nie w te wrota. Będzie lepiej, będzie szybciej. Jest prościej trafić.
Strzelajcie, nuby! A dobrze, trafili ich przynajmniej.
<laughs>
Tak jakby, bo trafiają w mury.
Okej. A czemu moi łucznicy nie strzelają?
Tak, zburzyłem mur.
Jest, rozwaliłeś, rozwaliłeś, mam filmik. Czemu moi łucznicy nie strzelają tak w ogóle? Macie strzelać, idioci! We wroga.
Strzelam w mędy, ale nie reagują.
<laughs> Okej. A moi nic nie robią, moi sobie siedzą i patrzą się na wroga. Pomimo tego, że mogą do niego strzelać, to nic nie robią.
No właśnie. U, jak ładnie poleciał.
Triati. Straż miejska, to straż miejską próć. Próć.
Czekaj, bo leci strzał. No Jezu, jak strzelacie 2 kilometry.
A my przegrywamy w dodatku.
Lol.
7% ludzi straciliśmy, a oni 4, rozumiesz? To jest sprawiedliwość. Cholera, muszę niedługo podejść pod ten mur, ale to jeszcze chwilę zajmie. Bo źle się ustawiłem de facto. Ale strzelam teraz we wroga. Wow. Spróbujemy ich stępić. A, ale się tnie. 14 FPS. Ciekawe, jak to będzie na filmie wyglądać.
Jak ładnie latają.
Pochodnie latają.
Rozwalić ich. Tych łuczników bardziej, bo gości
Ja we łuczników non stop strzelam.
z włóczniami można tak jakby olać, ale łucznicy to priorytet.
Wiem, ja we łuczników strzelam. Stracili amunicję łucznicy wroga.
O nie, katapulta mi się dymi, lol.
What the fuck? <laughs> What the fuck? Jest, rozwaliliśmy mur? Jest, 62, ale to fajnie wygląda. Zobacz, jak u mnie wygląda fajnie rozwalony mur.
Jaka piękna fizyka tej gry.
No, elementy wszystkie znikają. Taka pikna fizyka tej gry. Tej gry, ino. To co, podchodzimy tutaj, no nie?
Ej, mam problem.
Już podejdźcie tu.
Ej, ja mam problem mały.
Jaki?
Bo ja nie wziąłem sobie żadnych jednostek piechoty, bo chciałem tylko strzelać w ich mury.
I co?
A tutaj się zgromadziło niezła armia.
Aha, okej. <laughs> Rozwaliliśmy im chyba mur.
Albo to są martwi leżą.
Tak, to my.
No, znowu.
Nie, nie, łucznicy głupi! O mój Boże, czekaj, weź pauzę.
Znowu rozwaliłem.
<laughs> Leśnik. Dobra, czekaj chwilę. Kliknij pauzę.
No już.
No.
A, no klik.
Już. Dobra, bo moi się mnie nie słuchają oczywiście.
A moi się słuchają i pięknie niszczą mury.
Okej, nie.
Tylko kłopot by był z teraz wejściem na mury.
No. Cholera. Tępe legiony. Tępe legiony.
Ale można by powiedzieć, że nieźle ich zrzucamy. Bo ładnie spadają.
The fuck. My nie zdobędziemy tego miasta, polegniemy. To jest pewne.
Ale zawsze warto spróbować.
Tak. Więcej stracili niż my.
Bo zrzucam z murów.
O, <laughs> okej. Zrzucam z murów. Co robisz z wrogami? Zrzucam z murów. Okej. Czekaj, tu był taki fajny przycisk. I on pomagał mi... On zawsze pomagał... Jezu, sorry. Widzieć, jak są żołnierze rozstawieni. A nie mogę tego teraz nigdzie znaleźć.
Dobra, kontynuujmy.
Czekaj, czekaj. Gdzie nie? P. Nie, o sorry. Weź P. Dobra, bo coś chcę sprawdzić. O, I, U, Y, T. T prawe 2, wszyscy sprzymierzeńcy. <laughs>
Czemu? Nie mam zamiaru tego robić.
Dzięki. Dzięki.
Nie ma za co.
Okej, dzięki kolego. Epicki żart.
Nie ma za co, kolego. No będę ci całkowicie olewał.
Dzięki. Wiem.
Znaczy bym przeszedł tu, ale bym pewnie prędzej rozwalili wszystkie wojska, niż ja bym tam dotarł.
Wiem. Cholera, nie ma tego. No dobra, no to czekaj. Wszyscy idą, wszyscy, dobra.
Poczekaj, zjem gumę.
Świetnie, w środku nagrywania jest bułkę.
Aha.
Epickość gwarantowana. Biec, chłopici! Jezu, nie, to już jest po nich. Jeden oddział poszedł na zagładę swoją. <sighs> Mur tarcz! Jezu, idioci, cymbały, MP. A tu są łucznicy. Zajebiście!
Jeszcze to nie strzałem.
Hardkorowo.
Rozwaliliśmy cały oddział Rzymian. Tak na pałę po prostu.
Brawo.
Nie wiem, po prostu. Idą do nas wrogowie. Trzymać się. Tak, oczywiście, wszystkie włócznie. Wyjmijmy, rzućmy włócznie na ziemię i walmy mieczami. Tak będzie lepiej dla nas wszystkich.
Tak.
Tak jest. Dobra, już są włócznie. Już rozwalamy tych łuczników. Yeah, śmierć łucznikom. <laughs> Ale się wyglebał mój. O Jezu, to nie jest zbyt śmieszne. To nie powinno być śmieszne. To powinno być tragiczne. Dobra. Świetnie. Świetnie. A moi żołnierze tak pięknie giną. Zajebiście. Chodzić do miasta wszyscy macie. Nie! Na konnicę! Bronić się! Reszko Spartan.
Zakonnicę.
Tragedia to ten mój podbój. Tyle ci powiem. Straciłem oddział.
Ej, ja zaraz mędą rozwalę całkowicie bramę.
O, widzę właśnie, widzę.
Bum.
Ja rozwaliłem mur i przez ten mur przechodzę i rozwalam ich.
A ja rozwaliłem.
<laughs> Co to było? No włócznie mają być, a nie coś takiego. Wiecie co? Jak będziecie walczyć przeciwko tym, przeciwko konnicy mieczami, to naprawdę długo nie pożyjecie. Tyle wam wróżę. Dobra, jest, mamy włócznie, rozwalamy ich. Przyszły moje oddziały hoplitów. Spartan. Death and glory, dobra. Zniszczyć ich wszystkich, destroy him, motherfucker. Dobra, rozwalać ich, kretynów tępych. A ci nic nie robią, tylko czekają na ostrzał. Po co ci pauza?
No bo ty nacisnąłeś, myślałem, że potrzebujesz.
Aha, sorry, to nie. Już. Już możemy grać.
Okej.
Kliknij P.
No kliknąłem już.
Aha, dobra. To jednak moja wina. Ale ich jedziemy, tą konnicę tutaj, patrz na mnie.
Zobacz, jak ten czerwony pasek rozwala ten niebieski pasek.
Nasz, no wiem, tracimy wojsko z każdą sekundą. I to ty tracisz, to jest najgorsze.
No bo ja dostałem full łuczników.
No wiem.
Nikt mnie nie lubi. Podpalajcie ich.
Łucznicy, weźcie strzelacie do łuczników wroga, to będzie miło mi.
Jak ładnie leci. Bum, bum, bum.
Szybciej.
Ej, a co im zmniejszy morale?
Co?
Jak im zmniejszyć morale?
Naszym czy wrogom?
Drogą.
Wiesz, bo naszym to raczej
Zabij generała albo przewagą liczebną zalej.
przewaga liczebna odpada i generał też jest ich za dużo.
What the fuck, ale do mnie strzelają chamy. No speed! Jezu! Jeszcze ci nawet nie biegną w dodatku. Weź na chwilę pauzę. Bo mi się coś zepsuło się. To się zepsuło się. Dobra, już.
Ale lol.
Świetnie, kur...
Jak leci.
Aha, fajnie. Nienawidzę hoplitów.
O.
Od tej pory, od dzisiejszego dnia. Nienawidzę greckich hoplitów.
Jak pięknie latają ich ciała.
Jezu, zbyt dobrą kawalerię mają ci.
No zwalcie im ten mur, noby. Czy to takie trudne?
Ale co? <laughs> My tu tworzymy mortar.
O, jak ładnie polecieli. O, i nawet spadły.
Patrz, jak u mnie to tragicznie wygląda. Przegrywamy non stop. Zbyt dobre jednostki ma wróg. Ja bym się wycofał na swoim miejscu.
Jak?
Zgadnij, wydaję rozkaz do odwrotu, tylko że wszyscy zginiemy.
Wszyscy zginiemy.
Dlatego lepiej nie. <laughs> Już lepiej w boju zginąć.
Wiesz co?
No.
Ja tam idę do ciebie.
<laughs> Tak, bo ci się uda.
No, spróbuję przynajmniej.
Okej.
Będzie śmiesznie, ale może dam radę.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Może.
Trzeba mieć nadzieję.
Idę.
My to jest tragedia, a nie żołnierze, kurde.
Go, go Power Rangers.
A dobra, rozwaliliśmy im konnicę. Zbyt dużo łuczników mają tempemendy. To mnie denerwuje.
No.
Wyłączyć to.
Come on. Dacie radę.
Spearhead na wroga!
Pchajcie to.
Na wroga! Biegniemy na wroga. What the fuck, co to było? A ci balisty mają! I świetnie, i prują do moich wojsk. I im się nic nie dzieje. Moi są zbyt dobrzy. Później Far Cry'a. A nie graliśmy w Far Cry'a, the fuck. Szybciej! No! Ale mam zajebiste wojsko. Nienawidzę ich. Spartanik, cholera. Artyleria rżnie Spartan, no to... <laughs> Świetnie!
Tak, oni sobie stoją przy palotnym budynku.
Jest świetnie, powiem ci, świetnie. The best. Są jeszcze lagi takie, że ło.
Ja nie mam lagów.
No nie, ja nagrywam.
A.
To wiesz, a troszeczkę myśleć.
Ej, włącz przyspieszone tempo gry.
Ej, ile? Ej, nie, ja na murach mam jeszcze sypią. Jak ja mam wejść na mury, ja się pytam. Pytam. Od tyłu! God damn it! What the fuck? Od tyłu, od tyłu.
Zjedli cię?
<laughs> Ale się wywrócił. Pięknie, nie, to jest świetne. Dobra, bronicie, bronicie!
Do resztek sił swoich. Już dwa oddziały straciliśmy, rozumiesz?
Dajecie! Szybciej! Wiem, że potraficie!
Porażka nie stanowi zagrożenia. Chyba dla nich ta porażka nie stanowi zagrożenia.
Tak. Odwróćcie ich uwagę!
I my?
Nie. Moi goście.
Hastati nas biegną! Nie, no świetnie, pro!
No hardkorowo.
No jest the best po prostu ci powiem. Hastati biegną. To jest zbyt dobra jednostka Hastati. Oni rzucają najpierw włóczniami, a dopiero później walczą wręcz. Ale dobra, rozwalimy ich, mamy tych. Mamy zbyt dobrą jednostkę do obrony.
Jedna katapulta.
Oni giną, moi żołnierze giną tylko dlatego, że ci. Pierdolę. Nie, tuż przed samym szturmem. <laughs> Ludzie, to jest idiotyzm. Toż tak, kawaleria szarżuje, mają włócznie, nagle je podnoszą do góry i wyjmują jeszcze. What the fuck? To bomba. To jest debilne wojsko, które nie wykonuje moich rozkazów. Nienawidzę tych żołnierzy, po prostu nienawidzę.
Dajecie, moi kochani. Jeszcze chwila. Oczywiście to jest przenośnia, bo i tak zginiecie wszyscy.
No wiem. Jeszcze chwila życia.
O, palimy im świątynię.
Okej, tu rozwalamy.
Nie, im palimy Panteon, ale jaja.
<laughs> Okej.
Panteon im palimy, słuchajcie, ludzie, zmieniają bieg historii.
Koloseum bym podpalił, byłoby fajnie, ale okej. Ale ci jadą.
No. Masz coś do nich? Starają się.
O, jak moi wyglądają, to jest tragedia. <laughs> To jest kurde tragedia. A nie, nie ten przycisk, sorry.
Come on, szybciej.
Nie, ja już przegrałem, człowieku. Z tym wojskiem to wiesz, mogę sobie robić, mogę sobie w tyłku.
Jezus, stoją. O Matko Boska, co tu u mnie się dzieje? Katapulty podskakują. Ludzie giną, co? Katapulta się pali, nie no.
Ale nie, przegięli z konnicą Rzymian. Szarża konnicy na włóczników kończy się zwycięstwem konnicy? What the fuck? Ja już straciłem wszystkie całe wojsko. Łucznicy są wyładowani. Ci. Wojsko do walki wręcz uciekło.
Wręcz hardkorowo. Druga katapulta się pali. Oni stoją.
A się czemu moje katapulty nie strzelają? Przecież mogą.
Bo moje jednostki idą do ciebie?
Po cholerę, skoro ja już nie mam jednostek.
Bo ja okrążam Rzym.
Ja staram się ich ostrzelać jako tako.
Haha, idą do ciebie.
Na pałę, szarżować na pałę, moi dzielni łucznicy szarżują na wroga.
Ej, uważaj. To będzie śmieszne. <laughs> Lol.
<laughs> Tak to u mnie wygląda, jak łucznicy szarżują na wroga.
Ej, to była podpuszka. To była podpucha. Uciekaj. On cię już zdepczą.
Moi łucznicy dzielnie walczą z kawalerią wroga. Szogunem to lepiej wygląda.
<laughs> Zamiast strzelać.
Powiem ci dużo lepiej.
O nie, wypili miksturkę Gandalfa.
My też wypiliśmy sobie. Dobra, biegniemy sprintem we wroga. Cholera, ci nas okrążają, no nieważne. Ten oddział ma ich rozwalić.
Tracę jednostki, tracę jednostki, tracę jednostki.
Ja walczę dzielnie. Z Hastatim.
No, gdzie?
No nie lepiej niech moi nie strzelają już z tych armat.
Go, go, Power Rangers.
Ja chyba wycofam moje... <laughs> Ale trafiliśmy.
Dasz radę.
Rozwaliliśmy Rzymian! Wycofują się!
Tak.
Moi łucznicy rozwalają Rzymian.
Jak?
Piękny dziś dzień mamy.
Tak jakby.
No. Moi łucznicy rozwalili Rzymian. Chwała. Ale niech moi już nie strzelają. Z tych...
Idź, przejmij mury.
W tych strzelajcie ludzie, a nie tamtych.
Ui, bum.
Huić. Tamtych, tamtych. Może zajmiemy rynek przez przypadek tymi.
Przez przypadek.
<laughs> Tutaj.
A czy w sumie jest to bardzo prawdopodobne, chociaż wątpię, czy tam dojdziemy.
No, moi łucznicy poginą w drodze. Ale ten bijmy ich kawalerię, dobra jest. Bo oni są zmęczeni, a my jesteśmy rozgrzani. Daje nam przewagę.
Bo mamy katapulty!
Chwilowo. A katapulty moje strzelają do moich, no to... Rozwalamy kawalerię.
Dajesz. Jezu.
Jest!
To za porażka.
Rozwaliliśmy im konnicę! Jesteśmy the best, ludzie.
Został jeden ludzik z oddziału i zginął.
<laughs> Okej. A tu kobieta mój stoi w miejscu i nic nie robi. Niby... Dobra, zaczął uciekać.
Zostawcie to.
Zaczął uciekać w końcu. Moi łucznicy są zmęczeni, ale nie trudno się mówi. Musimy szarżować na wroga! Sparta! Patrz, patrz jak to u mnie wygląda, jak moi łucznicy biegną.
Oni se stoją i czekają, aż się spali ten.
Patrz na moich łuczników!
Nie widzę.
Zobacz, zieloni łucznicy. <laughs>
Szarża.
No. Dobra, bronimy się tutaj.
Ło, ile trupów tutaj jest.
U mnie jest dużo.
Twoi łucznicy, nie no.
U mnie jest mnóstwo tych trupów.
A tak. Widać, że Spartanie.
No.
Okej, moje jednostki już do ciebie dochodzą, zaraz będzie wsparcie.
Nie widzę cię nigdzie. Co z tego, że przegraliśmy? I tak się liczy zabawa.
No idziemy.
Przez ciebie przegrywamy. <laughs> Przez twoje dowództwo.
Wiem, bo jestem takim hardkorowym dowódcą, że nie mieści się w głowie.
Wiem.